Cześć i cześć, z tej strony Fishu, to jest mój kolejny odcinek z Prison Architect. I w dzisiejszym odcinku tak właściwie to miałem go nagrywać poza, yy, po zakończeniu tej części więzienia. Jednak coś mnie skusiło, żebym nagrał to. Dlaczego? Dlatego, że nasz... To jest on? Nie. Że nasz więzień z tego, o ten, z karą śmierci, włączyłem mu po prostu karę, znaczy karę, odwołanie od kary śmierci, dlatego żeby było coraz mniej tego, tych procentów, więc zobaczymy, jak to w ogóle pójdzie nam. On ma dopiero o dziesiątej, od szóstej chyba do dziesiątej to, te odwołania. Dobra, a w tym czasie co my możemy zrobić? Możemy zrobić tak właściwie to chyba nic. Moment. Zaraz wam powiem, co my będziemy mogli zrobić. Jakieś gangi nowe? Nie. Oj. Kolejny gang nam zniknął. Ciekawe. A, tak w ogóle to poza odcinkiem to byście widzieli, co tu się działo. Eee, wywaliło mi tutaj y, siatkę, ogrodzenie tak właściwie. Wywaliło mi znowu y, mój reaktor, czy tam stację elektryczną, jakkolwiek to nie nazwać. I no powiem wam <laughs> szczerze, że uciekało mi chyba z dziesięciu więźniów. Nie no, może przesadziłem, ale tak z trzech minimum mi uciekło. W ogóle masakra była z tym związana. Macie zresztą tutaj gdzieś y, filmik z tego zdarzenia. Odblokowaliśmy już sobie ograniczoną odpowiedzialność za egzekucję, więc myślę, że możemy sobie odblokować teraz yy, małe cele? Albo trwałe kary? Hmm. Myślę, że małe cele, ale to na razie się powstrzymamy, ponieważ mamy tutaj ważniejsze rzeczy do roboty, a chodzi mi tu głównie o te cele. Więc no. Yy, potrzebuję jeszcze paru tych, parunastu dolarów. Parunastu. Źle. Paręnaście tysięcy do, dola, dolarów, a dokładnie dziesięć tysięcy siedemset szesnaście. Czy on już y, odpowiada przed komisją? Nie, jeszcze nie. Za więźniów z Karą śmierci się płaci chyba dwa tysiące pięćset. Tylko, no tak, niby się zwraca, ale znowu ich występowanie jest tak małe, że po prostu, no, bardziej się opłaca brać więźniów średniego ryzyka w ilości trzech na przykład, a zwalniać trzech y, innych więźniów w danym dniu. Bo za zwolnienie więźniów, za chyba jednego więźnia dostaje się trzy tysiące, a za przywóz więźnia pięćset. Więc moim zdaniem takie coś się bardziej opłaca, aniżeli czekać specjalnie na ludzi z wyrokiem śmierci. A i tutaj musiałem w ogóle dać dwóch strażników, ale to chyba było w poprzednim odcinku. Że tam szaleli mi tutaj. Myślę, że możemy tutaj dodać nowe te kuchenki w ogóle. Bo zaczyna powoli brakować. I lodówki też. Czyli razem pójdzie trzy tysiące. Dobra. Zaplecze energetyczne. Potrzebuję tutaj z tego. Dobrze, że to jest w miarę blisko, więc tutaj tak to podłączymy, ponieważ tu już jest za dużo. Tu, tu, w tych. Mm, dobra. I dobra. Myślę, że tyle im starczy. I tak tutaj długo nie będą. Bo będę miał z... No i padło mi coś. A, za mało kondensatorów. No tak. Zwykły. Kondensatory. Gdzie tu były kondensatory? Są. Dobra. To teraz mi to szybko podłączać. O, widzieliście za wypuszczenie trzy tysiące. Moim zdaniem bardziej się to, po, to opłaca. I dziennie zarabiam około dziesięć tysięcy chyba z tego, co zauważyłem. Nie wiem, ale no bardzo dużo, bardzo. Włącz. Dobra. Tyle starczy kondensatorów na razie. No to teraz możemy tutaj zamknąć. Bo to nie wiem, czemu się jakoś zbugowało i teraz cały czas chce być otwarte. To nie jest chyba w tym. Nie, nie jest. Chyba. Gdzie to jest dziedziniec? Nie, no to nie jest w dziedzińcu.
Chwila. Yy, tylko dla personelu. No jest tylko dla personelu. Aha. Dobra. Już wiem, o co chodzi. Współdzielony obszar dodamy. Bo to po prostu jest brane jako yy, część tutaj tych tego dziedzińca i dlatego jest otwarte, a dałem tam, że dla wszystkich otwarte. No także taki był problem. Mhm, dobrze wiedzieć. Ilu jeszcze więźniów? Dwóch więźniów tych mi potrzeba. Plus jeden z zakresu ogólnego, a co będzie bardzo ciężkie do zrobienia. Co to? Czemu tylko jeden? Czemu tylko jeden ze zwykłego rygoru? Nie no dobra, daj mi więcej. Aha. Ale i tak nie będzie żadnych z tych. Więc no. Co to za różnica? Dobra, nie wiem, jakoś tak ustawmy to. Jak będzie dostępny jakiś, no to się tam weźmie. Ech, co, kogo my możemy zatrudnić? Więcej kucharzy na przykład. Tam już mi powoli zaczynają, zaczynają mnie wyrabiać. Snajpera na razie nie. Nie, dziękuję za snajpera, to no. Podziękuję na razie. Co tu możemy zrobić? Tu nic, tu nic, wywiad, informatorzy. Ogarnąłem w końcu, jak się, jak działają informatorzy. Zaraz wam zresztą to pokażę. Tylko niech go zabierze teraz policjant, czy tam strażnik. Strażnik bardziej niż policjant. Skąd oni tutaj wzięli... Skąd oni tutaj to wzięli? Przecież oni tu, tutaj nie mają dostępu. A nie, przepraszam, mają tutaj. No tak. Zapomniałem. O! I widzicie? Jak on jest w bezpieczeństwie, to pokazuje mi wszystkich ludzi podejrzanych o posiadanie jakichś towarów luksusowych, typu właśnie e, alkohol, papierosy, narkotyki, komórki, e, narzędzia i tak dalej, i tak dalej. I mówi nam, gdzie e, kto jest kim, znaczy z charakteru. O, z charakteru nam, mówi nam, kto kim jest. O, zmniejszyło mu się e, stan... Nie, jak to się nazywa? Boże święty. Moment. Więźniowie. Ten.
Dobra, a więc y, zmniejszyło mu się prawdopodobieństwo ułaskawienia. O, o to mi chodziło. Wywiad, y, weźcie go, zwolnijcie, niepotrzebny mi teraz. Poza tym jest... Dobra, można zrobić przeszukanie, bo dawno nie było. Parę, parę dni, no ale jednak. Uuu, coś słabo dzisiaj. Z tym. Z finansami moimi. Co jest? Eksport tylko pięćset dwadzieścia? O co tu chodzi? Czy ty chcesz mi powiedzieć, że... Nie no, siedmiu jest, no to powinni wyrabiać normę, a nie kurde się opieprzać. Dobra, jeden jest ze stolarstwa i mu chyba całkiem nieźle szło, z tego co pamiętam. Z zakresu B H P warsztatu nie ma nikogo. Dobra, będziesz uczył dwa razy. Trudno. Potrzebuję pracowników. A kasy mi nie szkoda. Przepraszam. A, zapomniałem powiedzieć, że tutaj zamontowałem parkiet. Chyba zapomniałem. Nie wiem. Już tak dawno nagrywałem odcinki. Nie wiem ile, cztery dni temu? Chyba tak. Nagrywałem ostatni odcinek, <laughs> że już nie pamiętam. Hmm. Czy my możemy tutaj już jakoś to porobić, żeby to skończyć w końcu? Powiedzmy, że to tak. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Hmm. To jest pytanie, jak tutaj to zrobić. Bo jest malutki problem. Hmm. Jakby to można było zrobić, no. Chwila. Tylko tutaj to dokończę. Bo to będzie za mało celi. <clears throat> Czy zrobić po prostu jedną celę?
Albo wiem. Odblokuj. Nie no, pokupowałem już, więc możemy to sobie odblokować. Małe cele sobie odblokujemy i tutaj porobimy małe cele dla złych więźniów. No, niech tak będzie. Niech mi to robią. Teraz mi pokaż nasze programy. Kto tam będzie się uczył? Gdzie ten jest? Proszę sobie przybliżyć. To jest ten, z tego co mam rozumieć. Doświadczenie... W... Nie, to nie ten. Czekaj, ten. Doświadczenie. O, jest kurs stolarstwa. Mam szczerą nadzieję, że mu się uda. Ja tak w to wierzę, bo po prostu jak mu się nie uda, to ja się załamię. I już naprawdę nie wiem, co będę miał robić, bo ciężko jest, naprawdę ciężko jest zrobić tą naukę stolarstwa. Bardzo ciężko, bo pomimo, że ludzie chcą się uczyć, to się nie mogą nauczyć jednak. No i tak to jest. Dobra, dostaliśmy dwa tysiące za więźniów. Czy dostępny jest jakiś więzień z karą śmierci? Transport. Nie, nie jest dostępny. Dobra. Czy on będzie się chciał jeszcze odwoływać? Programy, programy to mnie nie obchodzą. A nie, to w programach było. Dobrze. A więc tak, na razie nie chcę się odwoływać. Mm. Chwila. Gdzie jest ten więzień? Więzień. Niskiego ryzyka mam tylko dwóch. Kara śmierci. Tutaj. Dobra. Źle zleci egzekucję. Czyli jeszcze o pięć procent musi mu zmaleć. Okej. Niech tak będzie. Programy. P H P warsztatu. To zaraz będzie. Kurs przygotowawczy. Jak tobie idzie? Dobry. Więc jest szansa, że jeden zda. Zły. Niedostateczny. Zły. Zły. Ale ten ma sporo jak na nie, na zły. Więc myślę, że coś może tam zrobić, aczkolwiek myślę, że nie aż tak dużo. Mm. Ten myślę, że ma największe sa-, y, szanse, tak, szanse. Zły, niedostateczny.
Zły. Ale często bywa też tak, że po prostu oni niby yy, tam się uczą, ale po pewnym czasie po prostu rezygnują. No i na przykład już ma z yy, dobrego złe. I co? I dupa. I już nie ma szansy na powodzenie. Hm. Ale nie wiem, naprawdę nie mam pojęcia, od czego to zależy. Chwila, muszę sprawdzić, ile oni mają procent. Zły, ale pięćdziesiąt sześć procent powodzenia. Myślę, że zda. Ten. Ten się nie uczy, ten się nie, ten nie zda, ten się nie uczy, a ten może zda. Jak dobrze mu pójdzie. Zdało ośmiu, zainteresowanych jeszcze dwóch. Musimy tutaj patrzeć, bo zdało pięćdziesiąt jeden, czy jak skończą będzie pięćdziesiąt trzy, czy ile? No myślę, że zda spokojnie. Jeszcze zrozumienie dostateczne mu weszło. A temu? No ma pięćdziesiąt procent szansy, że zda. A ten to w ogóle na pewno nie zda. Zdało, dobra. No to mamy plus dwóch do, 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 do robienia w naszym warsztacie. Czy oni już tu wybudowali? No prawie. Zaplecze. Duża rura. Dużą rurę musimy dać tu. Dobra. Teraz mała rura. Tak, tak, tak. Tu i tu. No i oczywiście tu. Dobrze, że te małe rury są nie aż tak drogie, jakby mogły być. Myślę, że nie aż tak źle będzie. Teraz chwila, bo musimy go pilnować. Czy on się uczy od nowa? Chyba nie. Chwila. Nie, to i tak nic nie dają te podłogi. Chyba. Typu ceramiczna posadzka, drewniana posadzka. Bo jakby dawały, to te już by coś dały. Tylko do prędkości to wszystko.
A moment, jakbym jednak tutaj się skusił na ceramiczną podłogę, ile mnie to w ogóle wyniesie, nie opłaca mi się. Totalnie mi się nie opłaca. Ech. Proszę cię, zdaj. Gdzie leziesz? No i nie zdał. Bo mu się odechciało. Pewnie. Po co? Ech. Boże, człowieku, czemu mi to zrobiłeś? Czemu? Miałeś taką wielką szansę to zrobić. No czemu? Powiedz. Gdzie znowu się biją? A, oczywiście na tym. Na stołówce, jak żeby inaczej. Znowu jakieś zdjęcie. Dodałem łóżka. Chyba mówiłem to w poprzednim odcinku. Hm. Gdzie jest ten mój więzień? Tu jest. Czy on będzie chciał się odwoływać? Na razie nic na to nie wynika. Nie widać, żeby chciał się odwoływać. Follow? Czy wyszedł w międzyczasie jakiś patch, czy coś? Może. Nie wiem. To jest bardzo prawdopodobne, bo nie pamiętam, żeby był jakiś patch. Czekajcie chwilę. dwudziesty szósty maj. To mogło być, że jakiś patch wyszedł. No nie wiem. Zobaczy się. Czy on idzie, czy nie idzie. Nie idzie. Dobra. Trudno. To będzie strata dla niego, nie dla mnie. Ja za to pieniędzy nie tracę, więc wiadomo, o co chodzi. Ech, chyba z tym kursem stolarstwa to jeszcze trochę poczekamy. A trochę mam na myśli, że sporo czasu. Czy oni tu już wszystko pobudowali? Nie. Zostało im sześć cel. Będę miał sto siedemdziesiąt sześć. Zabraknie mi jeszcze dwudziestu czterech cel. A więc tak. Zanim skończymy tutaj cokolwiek, w sensie, że odcinek, no to sobie jeszcze tutaj zaplanuję, jak to ma wyglądać. Jakoś tak.
Nie. Tu chyba. Bo to mają być cele dwa na dwa. To nie. To tutaj musi być. Tu. Nie no, damy im już dwie kratki przejścia dosyć, że będą się gnieździć w tych małych krat... kratkach. Tak. Klatkach. Fu, celach. Debilu. Czemu tu jest... Czemu tu jest aż tyle świateł? O co tu chodzi? Skąd tyle świateł? Nie pojmuję tego. No ale mniejsza. Może nie powinienem tego pojmować. Ściany. Teraz tak, tu, tu. O, i idealnie. Nie, nie jest idealnie. Miało być idealnie. I nie wyszło. Wyszło mi... Wyszło mi sześć cel. To niedobrze. Powinno wyjść więcej. Hmm. Chyba że zrobimy takie cele. Ale to już by było zwyrodnialstwo. A ubikacje niestety <laughs> muszą mieć. No niestety. Chwila. Jakoś tak? A tutaj będzie niesymetrycznie. Albo zrobimy inaczej. Ile pomieszczeń... Dormitorium musi mieć dwa na trzy. Tylko? No to tak jak zwykła cela. No to zrobimy tak, że tutaj będą same dormitoria. Więc tak. Tu. W tą stronę. dwa na trzy mówią, tak? Dobra, niech im będą, że takie będą. Niech im będzie, że takie będą. Dobra. Bardziej po polsku. Eee, te, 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 te. Coś takiego?
Ale to nadal jest niesymetrycznie. Dobra, trudno. Parę klatek, klatek. Cel będzie po prostu mniejszych. Znaczy przejście do cel będzie mniejsze po prostu. A tu zrobimy dormitorium i przez to będę miał e, dwanaście cel jeszcze. I zabraknie mi jeszcze dwunastu. Więc może tutaj... Tutaj zamiast ty-, tych łóżek będą po prostu łóżka te podwójne. Także co? To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Także komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia, do usłyszenia. No i cześć!